dziewięćdziesiąt jeden dni do festiwalu U T M B i dystansu C C C. To była miłość od pierwszego włożenia. Oj, ty, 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 nie o takie włożenie mi chodzi. Oczywiście chodzi mi o włożenie mojej stopy w buty marki Hoka, bo tak mogę określić moją relację z tą marką. Z racji tego, że piętnaście lat temu miałem złamane całe śródstopie, plus do tego piętę w dwóch miejscach, potrzebowałem bardzo komfortowych butów. Trafiłem właśnie wtedy na Hoki Speedgoat czwórki. Zakochałem się. Później przeskoczyłem na Speedgoat piątki. Na dzień dzisiejszy dłuższe zawody robię w Hokach Mafatach i potrafię być bardzo, bardzo wierny tej marce. Dla mnie Hoka jest numerem jeden. Oczywiście każdy w butach szuka czegoś innego. Niektóry plus to przede wszystkim komfort, amortyzacja, stabilność tego buta, a na duży minus to, że są dość szybko zdzierające się. Ja potrafię takie buty wymieniać co trzy cztery miesiące, więc wiąże się to z dość sporymi kosztami. Pochwal się, jakie ty masz buty, w jakich ty się zakochałeś i jak wyglądała twoja miłość od pierwszego włożenia stopy w buta.